W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie czyszczenie składu Chelsea, bo planowałem to od dłuższego czasu, aczkolwiek problem jest tego typu. Wchodziłem wczoraj z ciekawością na Transfermarkt Chelsea, już pokazują nowy sezon, nowy sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. I jaki jest problem? Problem jest taki, że dużo piłkarzy, którzy teoretycznie odeszli, jest jeszcze w klubie, więc teoretycznie kto od... Znaczy wiadomo, że w większości nie ma, nie ma Mendiego już, nie ma innych, ale no jest to ciekawe, no i tyle. To jest tylko taki jeden mały problem. I zobaczymy, jak to będzie zresztą. Po prostu kto niby odszedł, to już powiem, że odszedł. Znaczy czerwoną kartkę i tyle. I dobra, lecimy po kolei. Dobra, bramkarze. Pierwszy jest Kepa. Prawda jest taka, że nie ma już Mendiego, więc Kepę zostawiamy. Ale tylko dlatego, że jakby no ktoś z wiki Kepa Mendy musiał odejść, odszedł Mendy, Kepa został. Jest Gabriel Słonina, ale go bym wypożyczył, czyli taka żółta kartka. No i Marcus Bettinelli to jest taka chyba opcja trzecia, więc no bym no po prostu go zostawił, ten trzeci bramkarz jest potrzebny, ale jeszcze jest im potrzebny taki bramkarz, wiadomo, z takiej, bym powiedział, klasy światowej, bo co no Kepa jest dobrym bramkarzem, ale no Chelsea jak chce walczyć więcej, no to musi mieć nowego bramkarza. Dobra, linia obrony. Wesley Fofana. On dużo kosztował, więc no, trzeba go zostawić po prostu. To jest jedyna chyba opcja. Benoit Badiashile też zostawiamy. Levi Colwill. To jest ciekawa, bo on był chyba pożyczony w tym sezonie do Brighton. Brighton się rozwinął w miarę dobrze. Ale mnie zastanawia, czy to jest piłkarz już na Chelsea, czy to jest jednak coś jeszcze. Więc dałbym żółtą kartkę, żeby ewentualnie poszedł jeszcze na wypożyczenie, gdzieś się ograł. Trevoh Chalobah. Ja, ja w ogóle się dziwiłem, że on e, był tak strasznie wypychany z tej Chelsea. Dopiero teraz tak patrzę, że on ma dwadzieścia cztery lata. No więc to nie wiem, jak Chelsea patrzy na niego, nie wiem, jak ja mam patrzeć na niego. Gdyby mógł, to bym go chyba zostawił. No więc dobra, Chalobaha zostawiamy. Ethan Ampadu, out. Na wypożyczeniach się nie sprawdzał. Chelsea raczej też już do niego miejsca, więc out, zdecydowanie out. Malanga Sarr raczej też out. Też chyba ludzie nie bardzo do niego patrzą, że by go zostawić. Aha, jeszcze do kibiców Chelsea. Napiszcie w komentarzach, jeżeli jesteście, Kogo z tej listy wy byście albo out, albo in, albo z żółte kartki, żeby ten, żeby nie było. Thiago Silva do końca trwania kontraktu chyba zostanie. No, nie ma to chyba sensu dłużej się tym zastanawiać, to Thiago to jest bardzo dobry obrońca jeszcze. Ben Chilwell tak samo zostanie. Marc Cucurella to jest ciekawa sprawa. I wiecie, no, pierwszy sezon jego był całkowicie słaby dla Chelsea. I naprawdę, no wydaje mi się, że Marka Cucurella trzeba będzie <coughs> inaczej, chyba no, i tak go zostawimy, bo nie wiem, czy ktoś po takim sezonie będzie go chciał, po pierwsze. Po drugie, no trzeba go po prostu zostawić i tyle, może drugi sezon będzie dla niego lepszy. Lewis Hall to jest młody obrońca jakiś. Rocznik dwa tysiące cztery. Nie wiem, dałbym na wypożyczenie chyba po prostu tej żółte kartki. Sorry, że taki zaspany też jestem. Ale to jest z góry, z góry sorry, bo klima mi chodzi, zapomniałem o tym powiedzieć. A no jest ciepło, trzeba po prostu się ochładzać, bo włączyłem klimę jakoś na minimal, włączyłem jakiś tryb cichy, ale zobaczymy, czy to słychać będzie. Abdul Rahman Baba out. Nie wiem, co on tu jeszcze robi. Reece James zostaje. Malo Gusto dopiero teraz przyszedł, więc no, trzeba go zostawić. Cesar Azpilicueta, to jest ciekawe, ponieważ padł here we go, że oni do Atletico, więc czerwona kartka. Enzo Fernandez, to go trzeba zostawić, to tutaj chyba nie ma innej opcji, Enzo musi zostać. Conor Gallagher, to jest ciekawa opcja też. No to jest, wydaje mi się, że dobra opcja, żeby zarobić. Więc Conor, ale to jest też dobra opcja, żeby ewentualnie trochę to pośmielamy. Z tym Conorem bym się zastanowił, więc żółta kartka przy dobrej ofercie. No tak to będzie najlepiej. Andrey Santos, wypożyczenie jakieś kolejne do Brazylii, wydaje mi się. Chukwuemeka, Chuk, Chukwuemeka. Szczerze, chyba też jakieś wypożyczenie by tu poszło. Mason Mount, to już jest wiadomo dogadany z Manchesterem United, już się wczoraj nawet żegnał z kibicami Chelsea, także Mason czerwona. Raheem Sterling i tutaj też jest ciekawa sprawa.
Bo on nie zrobił tak, bo go ciężko ocenić, to miał słaby sezon, ale cała Chelsea miała słaby sezon, więc wydaje mi się, że jeżeli byłaby jakaś dobra oferta, na przykład z takiej Arabii Saudyjskiej, to bym ją rozważył na miejscu Chelsea. Nie wiem, czy raczej Sterling nie będzie chciał się ruszać jeszcze z klubu, więc no takie bym powiedział, taka żółta karteczka. Jeżeli będzie dobra oferta na przykład z Arabii Saudyjskiej, no to Sterling out. Michał Mudryk. To też jest ciekawa cie-, ciekawostka, bo to jest gościu, który kosztował sto milionów euro. I szczerze nie wiem, co z nim zrobić, bo on w Chelsea nie daje tego, co bym chciał, żeby dawał. Kurde. Dałbym go chyba też ewentualnie na wypożyczenie, ale to jest też głupie względem tego, że on kosztował sto milionów, więc nie, no, ja bym dał do wypożyczenia chyba po prostu jakąś żółtą kartkę czy coś, to on chyba nie daje liczb po prostu. Nie wiem, kibice Chelsea, powiedzcie się. Christian Pulisic to jest opcja chyba autentycznego autu w przypadku Pulisica, no już Chelsea ma go dosyć, on chce iść chyba do tego Milanu, więc arrivederci. Out, kapitanie Ameryko. Callum Hudson-Odoi to jest też już dogadany zawodnik na odejście z Chelsea, więc raczej pójdzie. Czerwona. Diego Moreira to jest też młody napastnik jakiś, więc jakieś wypożyczonko wydaje mi się, że byłoby spoko. No nie Madueke. <clears throat> No nie go bym zostawił chyba. No, zostawiłbym. Z Hakim Ziyech, no teoretycznie już jest dogadany z Al Nassr, żeby odszedł, ode, od, odszedł, żeby, że on odejdzie do Al Nassr, Boże święty, nie umiem się wysłowić. No co, no, czerwona, no. On już się pokazał. Christopher Nkunku, no to jest jego pierwszy sezon w Chelsea, zobaczymy jak mu pójdzie. Lukaku. Romelu Lukaku. Out. Zdecydowanie chyba out. No to nie ma sensu, żeby go dalej trzymać. Nicolas Jackson dopiero teraz przychodzi. Młody napastnik, wydaje mi się, że trzeba dać mu szansę. To może być taka taka nieoczywista perełka tej Chelsea, wydaje mi się, bo yy, oglądałem film, jak ten skomentował yy, pan Tomek z O Z W, ale uważam, że to może być taka, przez to, że jest młody, to może być taką młodą perełką tej Chelsea. Też mi do oka wpadło. Tak, dobra. Armando Broja. To jest też ciekawe.
No ja na miejscu Armando Broji szukałbym chyba wypożyczenia. Więc no, no chyba to będzie lepsza opcja dla młodego Albańca, wypożyczenie z tej Chelsea. Jeszcze jest dwóch. Dawid Datro Fofana. Fofana jest też młody. I wydaje mi się, że Dawid Datro Fofana to jest dobre rozpoczęcie tego, że e, właściciele Chelsea uzyskali jakąś tam część e, pieniędzy, w, albo raczej przyjęli część e, właścicielstwa w Strasburgu, więc Dawid Datro Fofana do Strasburga na takie wypożyczenie do ligę. Dla mnie spoko. Żółta kartka. No i Pierre-Emerick Aubameyang to był chyba najgorszy transfer Chelsea, jaki mógł być, chociaż każdy był słaby, więc to tutaj nie ma co się czarować. No. Out. Out. Wiem, że on chce do Barcy wrócić, ale ja go nie chcę. Nie, nie, nie. I to byłoby chyba tyle. Słuchajcie, to jeszcze tak się was zapytam kibice Chelsea w komentarzach. Michał Mudryk, co wy uważacie? Eee, I Trevor Chalobah, bo z nimi tak nie wiedziałem, co zrobić. Z jednej strony wydaje mi się, że oni chcą zostać, a inaczej, może nie tyle, co chcą zostać, to dla nich chcieliby zostać, a wiem, że oni by chcieli ich sprzedać, więc zobaczymy. Znaczy no, może Chalobaha, nie wiem jak Mudryk, więc jeżeli chodzi o Michała Mudryka, to musicie mi powiedzieć sami, jak to wygląda. I to to byłoby tyle, siema, elo.